Cześć, jestem Deliks, a dzisiaj zapolujemy na tęczowego zbiega. Ja tutaj kiedyś zrobiłem przypadkiem tą misję łowiąc na tym łowisku, ale jeszcze raz zrobię, czyli złów rybę troć jeziorowa i dopiero będę mógł zrobić tą misję, gdzie już trzeba złowić na maczówkę, czyli spławikówkę, tą rybę potwora. Sprawdźmy najpierw, na co bierze troć jeziorowa, na przykład na małe żywce, sakiewka ikry, krewetka, ważki. Małe żywce najpierw przetestuję i mam trzy wędki takie same, na każdej mam założone małe żywce. Wędki to są akurat jakieś do dwudziestu siedmiu kilo, ale pewnie ta troć jeziorowa kilka kilo maksymalnie waży. No od jednego do pięciu, więc to są za mocne wędki, ale już jesteśmy na łowisku. Zrespiłem się na... na tym, na tej miejscówce. Sobie rozstawię tutaj stojaki i zarzucę trzy wędki, jedną gdzieś tam, w tamtym miejscu, niech będzie tutaj. Tam chyba da się to obejść, ale już nie będę tego obchodził. Odkładam wędkę, jedną na środek, zarzucamy i hop, leci. I trzecią wędkę damy sobie, oj, trzecią wędkę dam sobie może bardziej w prawo, nie pamiętam, nie mam żadnych tutaj znaczników z wtedy, kiedy łowiłem na tym łowisku, a to było bardzo dawno temu. Jak wiecie kiedy, to dajcie znać w komentarzu, kiedy był film z tego łowiska. No i czekamy, zobaczmy jeszcze obrania sobie polepszymy, zmień, przewiń czas. No i teraz musimy złowić trzy trocie jeziorowe. Jest pierwsze branie, tylko nie widzę na której wędce. A, na lewej. Zobaczmy, co to, co tutaj jest. No tutaj nie będzie oporu na tych wędkach, bo to jednak są mocne wędki, kołowrotek i plecionka. Ale czy to jest troć jeziorowa? Od razu w pierwszym, w pierwszym rzucie jest to troć jeziorowa, czyli jeszcze tylko dwie nam zostały do złowienia. Rzucam w podobne miejsce, co wtedy, nawet znacznika sobie nie kładę. Jeśli tam wzięło pod tymi skałami, to może drugi raz weźmie. Na razie prawa i środkowa wędka cisza, żadnego piknięcia nie było. Jest branie na prawej wędce. Prawa wędka. Zacinam. Jest znowu coś. Zobaczmy. Nie, to nie jest troć jeziorowa niestety. To jest chyba tęczowy pstrąg. Tego co pamiętam, tak wyglądał. Pstrąg tęczowy, tak jest. Zarzucamy jeszcze raz te samo miejsce co wcześniej. Na razie na lewą wędkę, na którą złowiłem troć jeziorową. Na razie cisza. O, źle odłożyłem wędkę. Znowu branie na lewą wędkę. Zacinam. Zobaczmy, czy nam się wyłoni troć jeziorowa. Jeśli z tego miejsca złowię drugą troć, o, kolejne branie, to jeszcze raz tam zarzucę wędkę i to nawet chyba dwie wędki. I to jest chyba troć jeziorowa, ale mi piszczy w uszach. O, medalowy bas małogębowy, to jednak nie troć jeziorowa. Podobny kolor z daleka się wydawał. A na tej wędce zobaczmy o coś większego. Co tutaj będzie? Może to będzie troć jeziorowa, też taki złocisty kolor. Czy to też będzie bas? Nie, to jest troć jeziorowa. Także mamy już dwie na trzy. Nie pamiętam, gdzie ją rzucałem, ale gdzieś na środku. Także jak widzicie, nie trzeba jakichś konkretnych miejscówek znać. O, i trzecia wędka od razu. Jak teraz zaczęły brać. Może trzecia troć by było fajnie. Już byśmy mogli zacząć łowić potwora, ale jednak nie, to jest coś malutkiego. To jest pstrąg oregoński. Dobra, tą wędkę też zarzucam tutaj powrotem mniej więcej gdzie była. Odkładam nie na to miejsce oczywiście. Pomyliły mi się klawisze. Dobra, i pierwszą wędeczkę cały czas próbujemy tam, gdzie złowiliśmy pierwszą troć. Na razie dwie wędki złowiły, dwie trocie. Jeszcze tylko na trzecią brakuje, żeby był komplet. O, znowu na środkową wędkę. Czy to będzie znowu pstrąg tęczowy, czy to jednak będzie troć jeziorowa? No i chyba Tęczowy. Zobaczmy, czy mi się wydaje, czy nie. Tak, jest to pstrąg tęczowy. Miejscówka raczej na pstrągi bardziej. Spróbuję zarzucić tam na lewo, a może nie. Jednak jest branie, przeszkodziła nam ryba. Zobaczmy, czy co, co tutaj się wyłoni. Nadal to nie jest troć jeziorowa. Zarzućmy wszystkie wędki na lewo może? Albo nie. Zarzućmy pierwsze dwie wędki, pierwsze dwie wędki na lewo i jedną, i jedną na środek, bo tylko w tych miejscach na razie złowiliśmy, po lewej i na środku, także trzecią wędkę damy sobie tutaj na środek. Gdzieś mniej więcej w tym miejscu była troć jeziorowa druga. Jak jeszcze ciebie nie ma na naszym Discordzie, to zapraszam. Na przykład ostatnio tam wrzuciłem mój rekord nowy leszcza, sześćdziesiąt centymetrów. Jak chcecie się też pochwalić swoimi zdobyczami z gier albo z prawdziwego życia, to zapraszam. Można tam wrzucać swoje zdjęcia albo screenshoty. Są na to odpowiednie kanały, możecie też zapytać o jakieś podpowiedzi do gry. I mamy trzecią troć jeziorową. Ogólnie kanał na Discordzie wędkarski, także zapraszam. Dobra, mamy trzy trocie jeziorowe i przechodzimy do misji Falcon Tęczowy Zbieg Potwór. Falcon Tęczowy Zbieg Potwora, chyba lepiej przeczytałem za pierwszym razem. Obserwuj misję i musimy wyposażyć przynętę ikra, trocie jeziorowe na wędzisko teleskopowe lub maczówkę ze spławikiem. I mamy złowić rybę potwora. Z tego co wiem i już kilka razy mi się to zdarzyło, wystarczy założyć tą przynętę i możemy wtedy złowić tą rybę na gruntówkę, ale my i tak spróbujmy założyć tą przynętę na, na maczówkę, bo to działa w ten sposób, że ważne, żeby nam zaliczyło misję, a jeszcze haczyk muszę założyć przecież, no. Załóżmy sobie haczyk. Myślę, że to będzie jakaś większa ryba, więc może zamiast jeden zero bezzadziorowe, to zobaczmy, czy mam coś większego bezzadziorowego. Na przykład trzy zero dajmy. O, i teraz nam pokazuje, że trzeba założyć tą przynętę i teraz nam zaliczy misję. I w tym momencie byśmy mogli łowić na gruntówkę, ale spróbujmy złowić sobie w ten sposób, że na maczówkę. Załóżmy, zarzućmy w to miejsce, gdzie złowiliśmy trzy, nie, dwie z tego miejsca trocie. Zarzućmy za pierwszym razem w to miejsce, żeby złowić tą rybę potwora. Jak po jakimś czasie tutaj nie będzie brania, to tutaj, a na samym końcu dopiero gdzieś w tym miejscu. E, ewentualnie pójdziemy później w jakąś inną miejscówkę, ale jak, jak tutaj złowiłem troć jeziorową do misji, to zobaczmy, czy w tym miejscu na przykład nie ma tej ryby potwora. Tylko zobaczmy jeszcze, jaki mam grunt. Kurczę, nie wiem, na jakim gruncie łowi. Dajmy na razie metr. Chyba że jest to w opisie napisane, spójrzmy, bo czasami są przydatne informacje. Czas złapać ważącego nawet dwadzieścia pięć kilogramów tęczowego zbiega. Nie ma tu żadnej informacji o gruncie, ani czy to jest ryba, która bliżej powierzchni pływa, czy nie. Dajmy sobie metr i zobaczymy, co będzie. Zwińmy sobie od razu te dwie wędki, które są na razie nam niepotrzebne i czekajmy na branie. Ciekawe, czy to będzie szybki odcineczek. Mam trzynaście minut nagrania, gdzie realnie pewnie z tego będzie jakieś osiem dziewięć. Mam wędkę do piętnastu kilogramów, tą maczową. Niestety zapomniałem kupić jakąś lepszą, a już mi się nie chciało za bardzo tego zmieniać. A w opisie misji jest napisane, że ryba może ważyć nawet dwadzieścia pięć kilogramów.
Więc jak będzie taka duża, to będzie trochę walki. A właśnie, możemy to przecież sprawdzić. Ryby, lokalizacja i to będzie jezioro Falcon i ryba tęczowy zbieg. dwadzieścia kilo jest najcięższy, czyli ta piętnastokilowa, piętnastokilowa wędeczka wytrzyma. Dobra, wracamy na łowisko. No i czekamy. Spójrzmy sobie na spławik. Na razie stoi spokojnie. Też tam nie było żadnej informacji w opisie o porze dnia, kiedy należy łowić tą rybę, więc mam nadzieję, że to obojętnie o jakiej porze łowimy. Aktualnie mam najlepsze brania ustawione, jeśli chodzi o czas, więc zostaje nam teraz czekanie na branie. Jest branie. Chwilę musiałem poczekać. I jest rybka jakaś, ale to raczej nie będzie ta ryba potwór, ponieważ trochę za mało walczy. To jest wędka do piętnastu kilo. To to raczej nie będzie ta ryba, ale zobaczymy. Może się zaskoczę i to będzie jakaś mała wersja tej ryby. Ale chyba i troć jeziorowa? Chyba tak, to jest troć jeziorowa. To medalowa. Zatrzymuję i zarzucam dalej w to samo miejsce jeszcze raz. Dobra, nic nie bierze. Jest godzina szósta siedemnaście w grze. Następnego dnia niż nagrywam. Już minęła cała, no, cała noc. Jest godzinka tutaj dobrymi braniami, ale nadal nie ma tej konkretnej ryby, której szukam. Zaczynałem na tym stanowisku, później byłem na tym, na tym, na tym i teraz jestem na tym i żadnej takiej ryby, którą potrzebuję, nie złowiłem, więc wracam z powrotem tutaj. O, tutaj zaczynałem i spróbujmy jeszcze połowić na takich miejscach nieoczywistych, czyli nie na spawnach jakichś. Tutaj mam jakieś trzy kilo w siatce. Ryby, które złowiły się na tą przynętę. Yy, jedną w sumie miałem rybę na tą przynętę i jeszcze dodatkowo sobie na gruntówki łowiłem. Tak, mam jeszcze czternaście tych przynęt. Gdzie ja mam spławikówkę? No dobra, to ja sobie zarzucę w takie miejsce mniej więcej stamtąd rzucałem tutaj gdzieś chyba, przy tej ściance tak mi się wydawało. I tutaj były trocie jeziorowe. Zobaczmy, czy może jak trocie jeziorowe do misji były w tym miejscu, to czy będzie na przykład ryba potwór. Nie wiem, na jakim gruncie łowić. Aktualnie mam chyba dwa metry, zmieniłem z metra na dwa metry. No i sobie jeszcze rozłożę jakąś gruntówkę, może jedną, żeby przynajmniej coś się działo. O, kurde, szybko odkładaj tą wędkę. No to pewnie nawet nie, to nie będzie pewnie ta ryba. A może? Ty, to jest ryba potwór. I zobaczcie, tyle czasu łowiłem na innych miejscówkach, na spawnach i poszedłem w jakieś pierwsze lepsze miejsce, gdzie nie ma spawnu, tylko trzeba kawałek przejść i od razu jest jakaś większa ryba. Mam nadzieję, że to jest ryba potwór. czterdzieści metrów do zwinięcia. Zobaczmy, przybliżmy, gdzie jest ta żyłka tutaj. Czy to ryba potwór? No jaka inna ryba by mogła mi piętnaście kilo tutaj ważyć ponad, że mi hamulec odkręca? No na razie ładnie idzie. Kurczę, zapomniałem już, jak fajnie jest łowić na spławik. W realu to nie pamiętam, kiedy ostatni raz yy, grałem na spławik, Boże. Kiedy ostatni raz łowiłem na spławik. osiemnaście metrów. Dobra, podejdźmy. Jeśli ja naprawdę tak długo szukałem tej ryby, a wystarczyło kawałek dalej pójść w lewo niż miejsce, na którym zaczynałem łowić, to się załamie.
No ale przynajmniej już będzie złowiona ta rybka. Ciekawe ile kilo będzie. Obstawiam szesnaście. Jeśli ona może ważyć maksymalnie dwadzieścia pięć, z tego co jest w opisie, a w rzeczywistości dziewiętnaście czy tam dwadzieścia kilo ludzie w tym tygodniu złowili tą rybę, to mam nadzieję, że tam powyżej piętnastu będzie. Jest to ryba potwór, już widzę, że to ona. No zobaczcie jaka duża. Jest. Dawno nie nagrywałem też ryb potwór, trochę, yy, ryb potworów. Trochę zostałem w tyle, jeśli chodzi o łowiska z rybami tymi właśnie. No i jest, to jest ryba potwór. O, siedemnaście kilo, chciałem siedemnaście i mam siedemnaście. trzech gramów zabrakło. <laughs> Zobaczmy, jaka piękna. Czy piękna w ogóle? Jest, ładna i duża. Także jeśli ci się spodobał ten film, jeśli ci pomógł w złowieniu właśnie też tej samej ryby, bo nie mogę się jej złowić, albo po prostu lubisz oglądać moje filmy, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, jeśli nie subskrybujesz jeszcze, zapraszam cię też na Discorda naszego, gdzie jest tam Fishing Planet, Russian Fishing i inne gry wędkarskie i też wędkarstwo I R L. Możecie się podzielić tam swoimi zdobyczami z gier i z prawdziwego życia i możecie dyskutować z innymi członkami Discorda na tematy wędkarskie, różne pytania możecie zadawać właśnie w tym temacie. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!